W tym roku Daniel obiecał mi turystykę. Miały być Bieszczady. I wyszły Sudety. Za pierwszym razem, a za drugim razem w sumie co to wyszło?
Czechy.
Tak, trochę Czechy, trochę gdzieś tam Dolny Śląsk.
I pytanie podstawowe, żałujesz?
Nie. Znaczy moim zdaniem, czy by to wyszły Bieszczady, czy Czechy, czy nie wiadomo co innego, myślę, że moim zdaniem jak dla mnie by wyszło to samo. Bo dużo pojeździliśmy, dużo się nauczyłem, przynajmniej ja osobiście.
Dużo pojeździliśmy. Były fajne zakręty?
Było dużo fajnych zakrętów, były fajne góry.
Były fajne góry? Mało dziewczyn czeskich było, nie wiem dlaczego.
Tak. I nawet były gdzieniegdzie fajne widoki. I nie mówimy o dziewczynach.
Dużo fajnych widoków było. Niestety. Ale widoki były bardzo fajne, więc ja osobiście jestem zadowolony z tego wyjazdu i dzisiaj w tym odcinku powiemy Wam, gdzie byliśmy dokładnie i na czym byliśmy, ponieważ jechaliśmy Tigerami.
Tak.
I to jest ważna rzecz. Tutaj postanowiliśmy, że ostatnio było dosyć nierówna walka, był Zontes, był Tiger, była Yamaha. Tym razem stwierdziliśmy, że wszyscy pojedziemy z jednej stajni, więc wzięliśmy trzy motocykle.
Tak, 3 Triumfy Tigery. Ja jechałem wersją Rally 900.
Czyli najwyższym motocyklem. Ja miałem wersję tą, co ostatnio, czyli czerwonego GTK. Natomiast Filip z racji tego, że jest najwyższy, a tak naprawdę najbardziej marudny, dostał Explorera 1200, tego najbardziej wypasionego, czyli tam jakieś elektryczne zawieszenie, elektryczna szyba, bezkluczykowy dostęp, no generalnie miał wszystko.
Tak, i co ciekawe, tak jak już Daniel powiedział, ja będąc osobą najniższą jechałem na najwyższym motocyklu, a Filip będąc osobą najwyższą jechał na najniższym <laughs> motocyklu.
Też jechał, znaczy może nie najniższym, ale tak, zdziwiło nas to, że on faktycznie można te siodło sobie tam obniżyć i on wtedy nisko fajnie siedział.
Znaczy najniżej siodło miał, nie?
Nawet ja nie miałem problemów, żeby tym motocyklem jeździć, natomiast faktycznie jest to zdecydowanie większa, cięższa maszyna, natomiast o tym zrobimy trzeci odcinek, czyli o samych motocyklach.
Tak.
To, co było dla nas ważne, to fakt, żeby jechać w Czechy. Że w ostatniej wyprawie wjechaliśmy na Czechy tylko na chwilę.
Mhm.
I nas to mega zachwyciło, ale musieliśmy szybko stamtąd się ulatnić ze względu na czas. Teraz Czechy były naszym głównym celem wyjazdowym, więc zepsuliśmy to od samego początku. Zepsuliśmy to dlatego, że zamiast wyjechać w sobotę z samego rana, wyjechaliśmy po południu. Filip się spóźnił.
Po raz pierwszy.
Po raz pierwszy, zawsze my się spóźnialiśmy, ostatnio też.
<laughs> Tak.
Teraz Filip się spóźnił i w związku z tym wyjechaliśmy już później. Zaskoczyło nas także to, że nie mogliśmy zarezerwować noclegu. Mieliśmy spać w Szklarskiej Porębie, od razu zrobić kawałek Czech, pojechać od razu na te piekielne doły, Jested i spać w Szklarskiej Porębie, zyskać jakby dzięki temu jeden dzień wyjazdowy.
Piekielne doły.
Nie udało się tego, więc mieliśmy wybór albo spać u mnie, Gdzie mamy mało miejsca i od razu walić następnego dnia i robić 500 km w jedną stronę, co stwierdziliśmy, że to będzie bardzo męczące, biorąc pod uwagę, że jeszcze musimy to nagrać.
I
Albo jechać gdziekolwiek w góry, żeby mieć bazę wypadową i w drugiego dnia jechać właśnie na te piekielne doły. Ostatecznie udało się zarezerwować nocleg pod Bystrzycą Kłodzką.
w hotelu, motelu pod dębem. Tylko że dla nas była jeszcze jedna ważna rzecz, bo to też trzeba zaznaczyć, że my mieliśmy problem z znalezieniem noclegu nie dlatego, bo kompletnie nic nie było, tylko dlatego, że dla nas ważną rzeczą było to, żebyśmy mieli garaż, zamknięte miejsce, gdzie no, na noc zostawimy motocykle.
Znaczy po prostu bezpiecznie gdzieś zostawić motocyklem, to więc bardzo dziękujemy za to.
Tak, tak. Bardzo fajne to było właśnie.
Bardzo, bardzo fajna rzecz. Nie ma tam kompletnie zasięgu, więc może i dobrze.
Tak.
Nikt was nie będzie męczył, wy macie czas, żeby odpocząć. Zaczynamy dzisiaj drugi dzień. Petit się pytał, czy zaczęliśmy pierwszy dzień, ale zaczęliśmy wczoraj. Po prostu późno wyjechaliśmy, bo pan Filip się spóźnił. No jak zwykle. Jak zwykle.
Pierwszy raz jak zwykle.
<laughs> I za chwilę będziemy wyruszali. I według Filipa mamy zrobić dzisiaj 400 km. I to jest dosyć niepokojące, bo jakby sama odległość jest spoko, ale my musimy się często zatrzymywać na nagraniach i zobaczymy, czy to jest w ogóle dla nas realne, bo jest już jesień i słońce znacznie szybciej zachodzi. Mamy też większą amplitudę wahań temperatury, więc o tym też pamiętajcie, wybierając się na wyjazd. No dobra, lecimy Petit, bo ten już tylko internet dostał i już, internety, Facebooki.
No właśnie nie mam internetu.
Disk bloki pozdejmowane i tutaj dobra porada, lepiej od razu wziąć taki z alarmem, bo jak tylko zaczniecie przytaczać motocykl, to zahałasuje. Ja z racji tego, że na co dzień tego nie używam, to już zapomniałem i próbowałem przetoczyć motocykl, na szczęście nic się nie stało. Mieliśmy ponad 200 km w jedną stronę, wyszło nawet więcej, ponieważ okazało się, że było po drodze sporo.
Remontów i niestety nasza trasa co chwilę się zmieniała i bardzo mocno wydłużała.
Mapa wręcz nie nadążała nad tym, jak często musieliśmy zmieniać kierunek jazdy.
Tak, tak.
Ostatecznie w końcu dojechaliśmy, niestety nie było ciekawie. Jeżeli chodzi o samą jazdę z Bystrzycy Kłodzkiej na Piekielne Doły, dużo, długo i nudno.
Tak, bo o ile ładne widoki były, bo było ich.
Gdzieś tam po drodze jakiś zamek był, coś tam, ale nie było zakrętów, nie było gór.
Tak, tak. No właśnie, droga była prosta.
Wypłaszczyło się.
Mhm.
Ładnie, ale generalnie się wypłaszczyło. I kiedy dojeżdżamy na miejsce, jest fajnie, jest ciekawie, ponieważ możemy wjechać motocyklem do środka jaskini.
Dojechaliśmy do głównego miejsca dzisiejszego celu, czyli Piekielne Doły. I ogólnie miejscówka bardzo fajna, która należy do motoklubu. Motocykli jest naprawdę dużo, musicie wjechać tutaj pod górę. Pamiętajcie o tym, żeby jeżeli chcecie jednak coś tutaj zjeść i wypić, musicie brać gotówkę, ponieważ kart nie akceptują. Natomiast najfajniejsze jest to, że w ogóle można wjechać do środka. My już namierzyliśmy 3 wjazdy, pewnie jest ich więcej. Jak tam panowie?
Rozebrać.
Tutaj będzie trochę jaśniej, to będzie nas pewnie widać. Fajna rzecz, w Polsce takiego czegoś nie ma.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma. Warto przyjechać.
Fajnie.
To od samej granicy leży jakieś właśnie 2 godziny drogi, więc naprawdę łatwo tam pojechać.
Mhm.
Fajna rzecz, żeby wyjechać sobie tam na weekend, zahaczyć coś takiego. Natomiast to jest miejsce na pół godziny. Przyjeżdżacie, zachwycacie się i nagle to jakby się kończy. Możecie coś tam zjeść, niestety kartą nie można płacić.
Tak.
I w zasadzie po pół godziny jesteście gotowi, bo już wszystko zobaczyliście, zwiedziliście, obejrzeliście wszystkie motocykle, które tam były i możecie jechać dalej.
I ogólnie my odnośnie tego, co Daniel powiedział, niestety nie mieliśmy tej gotówki, więc tam nie zjedliśmy.
Nic. Tak, i nie wypiliśmy.
Tak.
Ale pojechaliśmy do drugiego miejsca, bo już byliśmy trochę zmęczeni, więc chcieliśmy gdzieś też coś się zatrzymać, coś zjeść, więc stwierdziliśmy, że skoro na tej górze, a była to góra,
Mhm. Jested.
Jested, można wjechać. Nie warto dziadować, gdzieś zostawiać motocykle pod górą. Wjazd kosztuje 100 koron, za dwa motocykle nas skasował 35 zł, więc to naprawdę są niewielkie koszty, a warto wjechać na samą górę. Zjeżdżając już jest troszkę bardziej kolorowo, bo robi się wąsko i trzeba uważać na masę osób, które po prostu idzie do góry, więc na to też zwracajcie uwagę.
Tak.
U góry znajdziemy mini parking dla motocykli.
I znajdziemy ogólnie rzecz, która się nazywa Jested Tower. I to jest restauracja, hotel, no i ogólnie takie miejsce turystyczne, takie na wysokości 1013 metrów. Można powiedzieć, że dzisiejszy obiad jemy na poziomie. I to w sumie bardzo wysokim.
Widać całą panoramę wszystkich gór dookoła i okoliczne miejscowości.
Tego Liberca, miasta.
Liberec, tak, między innymi Liberec, bo tam jeszcze inne miejscowości można było zobaczyć, więc warto tam wjechać, zatrzymać się, jest naprawdę bardzo ładnie, oczywiście punkty widokowe. No i później nas czekał zjazd w dół. I znowu droga zablokowana i znowu objazd, musieliśmy jechać gdzieś indziej. No myślę, że coś dodasz.
Nie, właśnie nie wiem, gdzie my dalej jechaliśmy, bo w sumie nie pamiętam.
Do Rafała już jechaliśmy, już byliśmy mega zmęczeni, z tego dnia zrobiliśmy pod 600 km, więc kierowaliśmy się do Rafała, do Radosna, gdzie mieliśmy przenocować i następnego dnia razem z Rafałem ułożyliśmy sobie drogę, tym razem już typowo po Czechach, tym razem miało być ładnie.
Aha, tak.
Także zaczynam dzień trzeci. Chłopaki już poszli na śniadanie, ja jak zwykle i to ostatni. Wczorajszy dzień był naprawdę pod względem jazdy gruby. Dzisiejszy plan jest taki, że ponownie jedziemy do Czech. Co dokładnie i jak, to jeszcze się okaże, bo tam chłopaki będą właśnie rozmawiali z Rafałem, gdzie Rafał po raz kolejny nas będzie ratował jakimiś fajnymi drogami i jakimiś fajnymi miejscami do zobaczenia. Więc dzisiejszy dzień podejrzewam, że pod względem kilometrów też może być gruby.
Więc wstajemy rano, Petit jest niezadowolony, bo mówi, o tam się wymęczyłem, nie było fajnych dróg, tylko te dwie fajne miejscowości, wy w ogóle nie wiecie gdzie jechać, jak to on.
Nie, mnie już tyłek znowu bolał, mimo to, że tym razem miałem grubszą kanapę niż w Zontesie, bo w Tigerze naprawdę jest gruba kanapa, to i tak mnie tyłek bolał.
Dlatego powstała teoria, że czego by nie dostał, nawet Goldwinga, to i tak go tyłek będzie bolał.
A może nie.
Jest taka teoria. Tym razem jednak wspólnie z Rafałem, z Filipem zaplanowaliśmy trasę dużo ciekawszą, bardziej widokową.
Co tam było właśnie?
Mogę się posiłkować w ogóle mapą, to Wam powiem dokładnie, jak jechaliśmy, bo to jest bardzo ciekawe. Wyruszaliśmy z miejscowości Radosno, o której Wam już wspominaliśmy, Sokołowsko.
Czy nie? Sokołowsko. Tak. I jakby sam początek wyprawy zaczął się od miejsca, które już widzieliśmy parę tygodni wcześniej.
Bo mówimy o drodze 100 zakrętów i bardzo mało ludzi było, my minęliśmy to po prostu, po drodze się zorientowaliśmy, kiedy już tam byliśmy, że to jest jednak to, także nie warto jechać tylko dlatego.
Mhm. Tak. Tak.
Pojechaliśmy dalej i jechaliśmy przez później Kudową Zdrój i kierowaliśmy się na stronę czeską. Jechaliśmy drogą 311, która prowadzi wzdłuż polskiej granicy.
Tak. I w pewnym momencie ja miałem takie, że wjechaliśmy do Czech, po czym z nich wyjechaliśmy. Ja mówię, no to Czechy pozwiedzaliśmy faktycznie.
No ale wróciliśmy z powrotem na Czechy i to, co było ważne, ta droga generalnie jest dosyć pusta, dosyć wąska, ale jest świetna.
Mhm. Asfalt.
Świetny asfalt, zero zabrudzeń, dużo podjazdów, dużo zjazdów, rzeczka płynąca obok, więc czasem trochę zimniej się robi, ale świetna droga. W Czechach to jest w ogóle to, że zacznijcie się włóczyć. Czasem po prostu popatrzcie na mapy i zacznijcie się włóczyć, bo tam jest mnóstwo fajnych, takich małych dróg. Omijajcie główne drogi i jeździcie po takich drogach, bo to jest genialna droga.
No i ważne jest to, że one są przede wszystkim w dobrym stanie.
W bardzo dobrym stanie. Ta nasza przygraniczna była świetna. My tam się zatrzymywaliśmy w kilku miejscach, natomiast po drodze w miejscowości Neratow zobaczyliśmy także kościół, który kiedyś spłonął, a odbudowali go w taki sposób, że był.
A, tak. Z przeszklonym dachem.
Więc przy okazji, jak tamtędy jedziecie, warto się zatrzymać, zobaczyć ten obiekt. I ruszyliśmy.
Tak, znaczy to jest jeden z tych punktów, który po prostu warto zobaczyć po drodze, ale też, żeby on znowu nie był takim głównym celem.
Tak, to jest taki punkt dodatkowy. Jeżeli chcecie coś zobaczyć, chwilę się zatrzymać, rozprostować nogi, świetna sprawa.
Robi wrażenie.
Droga 311 ciągnie się, ciągnie i ciągnie wzdłuż granicy, później odbija i jechaliśmy w dół do miejscowości Jabłonne nad Orlicí i generalnie wszystkie te drogi, jak sobie zobaczycie na mapie i na naszych nagraniach, one są naprawdę bardzo fajne, kręte, zjazdy, podjazdy, akurat w zależności, którą stroną jedziecie. Ona jest na tyle fajna, ta droga 311, że ja polecam ją zrobić w jedną i w drugą stronę. Jeżeli macie czas, genialnie się jedzie.
Mhm. I one też...
Nawet były takie momenty, że Petita dogoniła i...
Ale to było na 311?
Właśnie teraz nie pamiętam, czy 311, czy na 11, ale generalnie gdzieś w tych okolicach Petita dogonił jeden z fanów, który jechał na 350.
Tak. Jawce. 350. Koleś był ubrany w samorzeszek i o ile na samym początku go miałem w tylnym lusterku i było to fajne, mówię, fajna maszyna, widać, że zadbana, odrestaurowana. Tak doszło już do takich no zakrętów, to widać, że to był locals i zaczął mnie gościu po prostu na zakrętach wewnętrzną częścią wycinać, nie?
Wypychać.
Po prostu zaczął mnie wycinać.
<laughs>
Ja na samym początku miałem taki wow, fajny motocykl, a potem było takie wow, co on robi? I koleś zaczyna wchodzić. Jak wchodziła prosta, to było fajnie, bo ja oczywiście maneta rozkręcałem i mu uciekałem, ale przy następnym zakręcie znowu koleś dojeżdżał i próbował mnie brać wewnętrzną czy zewnętrzną stroną, więc no ja byłem pod wrażeniem, nie?
Było generalnie ciekawie.
No ale też ciekawostka jest taka, że tych jaw, dużo ich u nas jest i tak dalej, to tam jest ich dużo więcej.
Czechach jest ich dużo więcej, no to jest ich narodowy motocykl, do którego mają bardzo duży sentyment i w większości przypadków one są bardzo ładnie utrzymane lub odremontowane.
Tak. To po drodze też będąc w Jestedzie, akurat wyjeżdżały dwie Jawy i też wyglądały jak po prostu jakby wyjechały ze salonu, nie?
Tylko tamte były dwusuwowe i to było też czuć. Po drodze zresztą mijaliśmy całą tą grupę, że już z pół kilometra czuliśmy, że jadą przed nami i oni też jechali na Jested, tylko my jeszcze wcześniej poleciliśmy na te piekielne doły, nie?
<laughs> No. Tak. Coś się przed nami dzieje.
I później skoczyliśmy na drogę numer 11. Jest to droga krajowa, natomiast nadal jest bardzo ciekawie. A kiedy będziemy zbliżali się do miejscowości Cerwena Woda, to mamy piękne serpentyny. I to właśnie chyba na tych serpentynach ta Jawa nas dogoniła.
Tak.
Są przepiękne serpentyny, więc warto tą drogę odwiedzić. Niestety po drodze drugiego dnia okazało się, że wyszły nieprzewidywane skutki. No nie wiem, czy będziemy słuchać dobrze. I to jest właśnie powód, dla którego zaczyna się robić skomplikowanie, ponieważ dopadła mnie angina. Myślałem, że tego nie będzie. Trochę się tego bałem, ponieważ moja córka przyniosła coś takiego z przedszkola.
Na drugi dzień ja wyjeżdżałem, myślałem, że będzie dobrze, ale nie jest.
Myślałem, że się przemęczę z tym, że będzie jakoś dobrze. Niestety, mimo bardzo dobrej kurtki, bo ubrania się spisały świetnie, natomiast mój organizm już wcześniej dawał znać, że jednak jest kiepsko. Nie był to niestety, albo na szczęście COVID.
Niestety.
To była zwykła grypa i tak naprawdę nie miałem gorączki, jedynie bardzo mocne zmęczenie organizmu i odjęło mi mowę. Nie mogłem nic mówić. W zasadzie przez 3 kolejne dni nic nie mogłem mówić. Próbowałem, zobaczcie na nagraniach, coś mówić.
Tak, jedno jest nagranie właśnie to o motocyklach, gdzie...
Na pewno widzicie, tam jest ta Jawa. I ten pan tą Jawą dzisiaj Petita na zakręcie dwa razy objeżdżał.
To nie ten.
Ale prawie taki sam. Prawie taki sam.
Nie ten.
Dwa razy.
Jest twoja wypowiedź i...
Próbowałem coś tam skrzeczeć, natomiast robiło się już na tyle mocne osłabienie organizmu z mojej strony, że zdecydowaliśmy wtedy, że albo chłopaki zostają, a ja wracam, albo wracamy wszyscy.
Mhm.
I stwierdziliśmy, że jednak wracamy wszyscy, gonimy, robimy kolejne 600 km tego dnia, czyli wyjazd nam się skrócił z zapowiadanych 5 dni na 2,5 dnia tak naprawdę i wracaliśmy tego samego dnia do Poznania. Ale zanim zaczęliśmy wracać, stwierdziliśmy, że nie odpuścimy sobie jednej drogi, którą nam polecił Rafał, którą odkryliśmy całkiem przypadkowo, mianowicie drogi 44.
I tam wtedy dopiero zobaczyłem, że może być szeroka droga. Tam tak naprawdę były dwa pasy, a mogłyby być cztery. Dwa w tom i dwa w tom. I myślę, że ciężarówki nawet by się bez problemu zmieściły. Naprawdę droga była w świetnym stanie. Oczywiście czysta jak to u Czechów. Ja tam w pewnym momencie to już zakręty robiłem tak, że się kładłem na asfalcie.
Z zamkniętymi oczami on po prostu już łokciem dotykał, gdzie tam Marquez odpoczywa, ja tutaj mogę jeździć.
Tak, tak. Tak, ja do Daniela się pytałem, ej, co już przytarłem ten podnóżek?
Nawet mnie trochę ta choroba odpuściła i pogoniłem trochę po tych winklach, bo naprawdę było fajnie. Wtedy usiadłem ładnie na ogonie Filipowi i go poganiałem. Panie Filipie, co tak wolno? I w ogóle jest ciekawostka taka, że ta droga 44 leży jakieś, nie wiem, 2,5 godziny, czy od Wrocławia to chyba niecałe 2 godziny.
Mhm.
Więc naprawdę jest blisko. Warto, jeżeli jesteście z okolic Wrocławia, warto na nią pojechać. A z Poznania myślę, że w 3 godziny, 3,5 jesteśmy w stanie tam dojechać. Więc naprawdę nie mówcie, że nie ma gdzie jeździć. Jest gdzie jeździć.
Tak, Filip stwierdził po tym, jak zjechaliśmy już tej drogi 44, nie, i jak wjechaliśmy już do Polski, bo to dosłownie było, skończyła się chwilę, pojechaliśmy, już była polska granica, to on powiedział, że się przeprowadza tam.
Tak, że on sobie z Warszawki przejdzie tylko na tą drogę. Tak.
I że codziennie będzie tam śmigał do pracy w tej z powrotem przez tą Czechą.
Mega fajna. A my wtedy jeszcze mieliśmy piękny zachód słońca, więc naprawdę było mega, mega fajnie.
Tak, czerwoniutki.
Natomiast jak zjechaliśmy z drogi 44, no to niestety czar prys, wróciliśmy do Polski i przed nami było gonienie do Poznania.
Tak, skoczyliśmy jeszcze przed Wrocławiem na autostradę, gdzie no tłok był niesamowity.
Tak.
Już się ciemno w sumie zrobiło wtedy.
Ciężarówki, jeżeli oglądają nas kierowcy ciężarówek, to pozdrawiamy.
Tak.
Natomiast to, co tam się działo, jak wyprzedzali się jeden za drugim, dziki zachód, zrobiło się w pewnym momencie jakby już całkowicie ciemno, my tylko zjechaliśmy zatankować, wróciliśmy z powrotem.
No, dziki zachód.
Ja rozpoznawałem chłopaków tylko po tym, że światłami po prostu LEDowymi gdzieś tam migali i wiedziałem, że to są oni. Przejazdy drogami szybkiego ruchu na motocyklach turystycznych są mega nudne. Nawet nie mogłem nic mówić, to jest najgorsze, że ja nie mogłem z chłopakami nic pogadać.
Tak, tak. My tylko ten, czasami coś Daniel próbował powiedzieć, to ja nawet tego nie rozumiałem na interkomie i też za chwilę było tylko Daniel, nie śpisz? I jechaliśmy dalej.
I jechaliśmy dalej w stronę Leszna. W Lesznie się rozdzielaliśmy, ja z Filipem odbijaliśmy w stronę Zielonej Góry, Petit leciał dalej na Poznań.
No bo wy za ile macie zjazd? Jakbym ten, mnie nie było za wami, to mnie nie szukajcie, może gdzieś tam zwolniłem albo coś. Kurwa i na zimnym.
I mniej więcej o podobnej godzinie dojechaliśmy do domu i tak się nasz wyjazd niestety skończył.
Mhm. Tak, bardzo niestety.
Bardzo niestety. Chcieliśmy podziękować markom, które brały w tym udział, czyli właśnie Buse, Avrej oraz Triumphowi za to, że udostępnił nam te motocykle.
Alpinę.
Mam nadzieję, że ten wyjazd Wam się podobał. Od nas dodam Wam, że jeżeli planujecie coś w weekend, to po prostu pamiętajcie o tym, żeby wcześniej sobie zarezerwować.
Ale lepiej to planować.
Bardzo polecamy Wam Czechy. Napiszcie także w komentarzach, jakie drogi w Czechach jeszcze polecacie. My tam na pewno jeszcze wrócimy.
Tak.
A jesień jest jeszcze fajna, nie żegnamy się, jeśli chodzi o turystykę. Będziemy próbowali jeszcze coś robić.
Tak, tak. Ja mam bardzo dużą nadzieję, że jeszcze w tym roku gdzieś z Danielem wyskoczymy. Może jeszcze Filipa się uda namówić.
Może tak.
Może.
Petit ma też nową, świeżą oponę na tyle w Zontesie, więc mamy zamiar to jeszcze pomęczyć.
Tak, tak. Trzeba ją dotrzeć tam jeszcze do... Aha, i się dowiedziałem, będąc w salonie po serwisie, że hamulce jeszcze są całe. Że jeszcze śmiało mogę hamować, nie wykończyłem ich na górskich serpentynach.
Są całe. Jeszcze spokojnie 3 wyjazdy w góry wytrzymają.
Tak, tak.
I tym sposobem żegnamy się i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. A to nie jest ostatni odcinek z tej serii, ponieważ jest jeszcze trzeci z motocyklami, gdzie staramy się omówić motocykle, na których jechaliśmy.
Więc ja zapraszam do tego materiału i oczywiście do wcześniejszego materiału o samych przygotowaniach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku i przy kolejnej wyprawie.